Cześć, witamy w tym odcinku. Dzisiaj kolejny odcinek z Mercedesem. Tak krótko wspominając, bo tam w poprzednim filmie znajdziecie cały materiał, jak do nas auto trafiło. Auto przyjechało, że rano po odpaleniu piszczało, wibrowało, dziwne dźwięki wydobywały się z okolic tutaj silnika. No i tutaj szukaliśmy z Sebastianem, co jest przyczyną, bo tutaj taki dźwięk wydawał, jakby rolka uszkodzona na osprzęcie. Natomiast główne te wibracje wydobywały się z obudowy filtra oleju. I tam odkręciliśmy ten filtr oleju i filtr oleju był całkowicie zaklejony bardzo twardym nagarem. Tak byście, nie wiem, oblepili to jakimś lepikiem zaschniętym i po rozgrzaniu, jeżeli gdzieś ten rzadszy olej znalazł sobie ujście, auto przestawało wydawać te dźwięki. I tak, auto trafiło od nas do autoryzowanego serwisu, dlatego że wszystkie przeprowadzane naprawy były właśnie tam.
I wymiany oleju.
I wymiany olejów, tak. I ostatnie.
A na oleju było zrobione do tej pory, kiedy zaczął się ten pisk, 11 tysięcy kilometrów.
Tak, czyli stosunkowo normalny interwał. Właściciel zadzwonił do autoryzowanego serwisu, przysłali tutaj lawetę, wzięli od nas lawetą. Mieliśmy cały czas kontakt też z kierownikiem serwisu, nie wiem, z mistrzem, który zajmował się sprawą tego samochodu. I tak, tutaj chcieliśmy zweryfikować dwie rzeczy, czy filtr był wymieniany, bo wydany z magazynu był na fakturach, to wszystko było. Czy to jest wina może jakiejś wady silnika, że coś się zacierało, może ktoś tego nie wymieniał, bo też różne sytuacje są. I też chcieliśmy zweryfikować datę na filtrze i tam z tego, co weryfikowali, to filtr na pewno podczas ostatniej wymiany był wymieniany. Też ciężko im było stwierdzić tam datownik, dopiero rozszyfrowali po jakimś tam numeracji, ale z tego, co właściciel mówił, filtr był wymieniany i olej też był wymieniany. Natomiast jedna taka doszła nam niewiadoma. Właściciel za każdym razem do serwisu dawał swój olej i to olej był nieznanej marki. Słyszałeś kiedyś, Sebastian, o tej marce? Tutaj nie będziemy też wymieniać oczywiście marki.
Nie, pierwszy raz, ale co warto podkreślić, nie była tu jakaś niska półka, był to olej, sądząc przynajmniej po cenie, po jego cenie, sugerowałoby to, że jest to olej z wysokiej półki, chociaż ja z tą firmą nigdy się nie spotkałem. Ten olej właściciel zakupił z polecenia swojego znajomego, który stosuje te oleje we wszystkich swoich samochodach. Do tej pory nigdy nie miał żadnego problemu z olejami, nigdy do podobnej sytuacji nie doszło. Natomiast serwis stwierdził, że przyczyna leży po stronie oleju, że jest to wina oleju.
że te pozostałości, te gluty z tego oleju, dlatego to się tak stało, że olej jest niewłaściwy. Specyfikacja, wszystko się zgadzała, bo właściciel uzyskał zgodę za każdym razem przy serwisie, uzyskał zgodę na zalanie takim olejem, gdyż zgadzała się specyfikacja tego oleju, ale stwierdzono, że jest to wina samego oleju.
I tutaj oszukałbym Was ja i pewnie Sebastian też by tak powiedział, no bo my tutaj twierdziliśmy, jeżeli kogoś radzimy, to sorry, ale że olej wyglądał tak, jakby jeszcze był nigdy nie wymieniany. No bo po cenie tego oleju, tak jak Sebastian wspomniał, i po normach, no wszystko powinno się zgadzać.
Dokładnie.
I co nam Sebastian tutaj jeszcze rozjaśniło, albo inaczej, nam nakierował, że jednak ten olej to może być racja.
Właściciel stwierdził, że ma jeszcze kilka samochodów, w którym też zalewa silniki tym właśnie olejem, więc przyjechał kolejnym swoim samochodem, aby zobaczyć, w jakim stanie jest filtr oleju i sam olej. Po odkręceniu, tam był troszkę niższy przebieg tego samochodu i mniej przejechanych kilometrów po ostatniej wymianie oleju, ale co nas zaciekawiło, to to, że po odkręceniu filtra oleju czuć było pod ręką, że olej się klei, że jest to taka dziwna konsystencja, że ten filtr już powoli tak jakby nie jest tak, tylko że się ciągnie, że jest klejący i to jakby nas trochę zaniepokoiło, że może rzeczywiście ten serwis ma rację, że coś z tym olejem jest nie tak.
Że nie jest tłusty, nie? Tylko że się ciągnie.
Właściciel oczywiście zadzwonił do sklepu, gdzie kupuje te oleje. Oni stwierdzili, że no nigdy nie mieli takiej sytuacji, nigdy nie dostawali takich sygnałów, że cokolwiek z tym olejem mogło być nie tak.
A może tutaj wspomnimy jeszcze, bo tak, tutaj jeden to jest Mercedes z niskim przebiegiem, a drugi, a samo to jest Porsche.
Tak.
Bo też robiliśmy obsługę w Kediku i w Kediku takiego problemu nie widać było.
Porsche, tak.
Bo tam i rozrząd wymienialiśmy, i miskę demontowaliśmy i tak
Nie widać. A też był zalewany tym samym olejem, więc no taka sytuacja trochę niejasna.
tym samym olejem.
Czy może była to wadliwa jakaś tam partia, akurat trafiło na to tego oleju, czy może ten olej był podrabiany, no ale był kupiony z tego samego miejsca, od tego samego dystrybutora. I na czym stanęło? Stanęło na tym, że próbki tego oleju, który był w tym silniku, zostały pobrane. Próbki tego oleju, którym mieliśmy zalewać kolejny raz, też zostały pobrane, żeby to zweryfikować, czy wszystko aby na pewno jest z tym olejem w porządku. I tutaj co zaproponował serwis w tej sytuacji, w której jesteśmy teraz tutaj przy tym samochodzie.
Jeszcze tutaj nadmienię może, żeby też było dla jasności, że tam, gdzie kupywał ten olej właściciel, Główny dyrektor tej firmy, czy właściciel, czy nie wiem kto, też wyraził chęci pomocy i tutaj nie olał klienta, bo słyszałem rozmowy i sam raz, że był w serwisie zobaczyć, jak to wygląda
Tak, żeby to zobaczyć na własne oczy, co się stało z tym olejem.
i drugi raz jak przyjedzie ten Porsche, będzie u nas wymienione, umówione na wymianę i na spuszczenie, na czyszczenie tego układu olejowego, też ten właściciel tej firmy olejowej chce tutaj być dla własnej świadomości, tak? Także będą dwa badania oleju. Weźmie sobie do badania oleju ten, co sprzedaje ten olej i niezależnie właściciel samochodów też sobie wziął ten olej do badania. Także ciekawa <laughs> sytuacja rozwojowa. I tak, co tutaj mógł serwis zaproponować właścicielowi? Przynajmniej dwie opcje.
Najprostsza, najszybsza to zastosować...
A nie wiem, czy mówiliśmy, że już serwis tam odkręcał tą miseczkę małą?
Nie, nie mówiliśmy, że podczas tego wymiany oleju, bo już od tamtej pory, gdzie został nagrany pierwszy filmik, raz olej został wymieniony, była zastosowana płukanka.
No właśnie. Nie było. Nie, bo serwis powiedział, że on nie stosuje płukanek.
Nie było? A, serwis nie zgodził się, tak, na stosowanie płukanki.
Tak.
Natomiast spuścił olej, wymienił filtr, odkręcili taką małą część miski tam od dołu, no wyglądało to nieciekawie.
Ja może dodam na końcu filmu te filmiki, co właśnie nagrywał przy tym, co wylatywało z tej dolnej rewizyjnej miski i z samej miski, co wyciągli. To więc na końcu filmu będzie to pokazane.
Więc można sobie zobaczyć, jak duży jest to problem, tak w skrócie mówiąc, co stało się z tym olejem. Co my teraz zrobimy z tym silnikiem? Na co zdecydował się właściciel? Bo wiadomo, żeby to wyczyścić wszystko i to dobrze, no trzeba było pewnie wyciągnąć ten silnik i rozkręcać, ale to się wiąże jakby z dużymi kosztami.
No z remontem silnika tak naprawdę, no bo byśmy musieli głowicę ściągać, musielibyśmy kanały w bloku, kanały głowicy, wszystko co jest związane z tym musielibyśmy rozebrać.
Tak.
I to w najgorszym wypadku, jeżeli by się okazało, że tam coś jest zatartego, można robić, natomiast mi się wydaje, że też bez sensu na ten moment, tak?
Tak, więc na tą chwilę zostało uzgodnione z właścicielem, że zalewamy płukanką, czyścimy ten układ, żeby sobie ten silnik na chwilę popracował razem z tą płukanką, spuszczamy ten olej jeszcze raz, wymieniamy filtr oleju, odkręcamy tą miskę rewizyjną, czyścimy ile się da, ile jesteśmy w stanie, gdzie jesteśmy w stanie dostać jakimś zmywaczem i tak dalej, żeby to powyciągać.
O, tutaj mamy filtry.
Zresztą nagramy, jak to będzie wyglądało od dołu, ile jeszcze tego zostało, bo tak jak mówię, olej już raz został wymieniony, filtr oleju, my to zrobimy jeszcze dwa razy. No i jakby na tym nasza praca się kończy.
Tak, doprowadzić układ olejowy do czystości. Może wyjedziemy z Sebastian kamerką jeszcze. Zobaczymy tak z czystej ciekawości tutaj od góry silnika, pod pokrywą, jak to wygląda na chwilę obecną. I zobaczymy przy okazji też, jak te płukanki faktycznie działają.
Nie wiem, czy lepiej Ci będzie z tej strony przejść sobie, czy...
Nie, dobra, tu.
O, Sebastian teraz wjeżdża taką kamerką, a tutaj ja Wam będę pokazywał, co jest na monitorze tej kamery.
Tutaj trochę widać na wałku, że już jakieś tam jakby... O.
No widać wszędzie szlam.
Idziemy trochę.
To auto przyjechało na własnych kołach już z około 30 km od serwisu i jest wlany świeży olej. Tak to wygląda na świeżym oleju.
Jeszcze może tutaj. No, tutaj akurat nie widać tych takich grubszych, tego grubszego szlamu, tu widać trochę.
O, tutaj widać. I to wszystko zaklejało filtr. I też zobaczymy, jak po wymianie oleju, bo po zamontowaniu nowego filtra, w jakim stanie będzie ten filtr po wyciągnięciu.
Tak, czy będzie? Myślę, że nie będzie aż tak bardzo zaklejony, bo tu chociaż mogę się mylić, no.
No popatrzcie, ile tego tu jest.
Jest trochę mniej tych kilometrów przejechane. Zobaczmy tu. No nic. Bierzemy się do zalewania.
To co? Wlewamy teraz, tak?
Tak.
Zostawiamy auto na kilkanaście minut, żeby się to płukało. <clears throat> Wykręcimy filtr i nie wiem, czy będziemy od razu tą miskę rewizyjną, czy po drugim płukaniu.
Może zobaczymy za pierwszym nawet, jak to będzie, a później możemy też, jest coś takiego jak płukanka długodystansowa, więc to jest coś, co też moglibyśmy tu wykorzystać. Wtedy właściciel jakby musiałby trochę pojeździć tym samochodem i spróbować jeszcze zlać, no ale to przemyślimy to jeszcze raz. W każdym bądź razie na początek wlewamy płukankę, płukamy i zlewamy olej. Zobaczymy też, w jakim stanie będzie filtr oleju i wtedy podejmiemy decyzję, czy od razu ściągamy czy tą miskę, czy dopiero po drugim razie.
Masz tutaj gdzieś tą płukankę, żeby wlać od razu?
Tak.
I tutaj oczywiście do płukania olej też będziemy wlewać zgodny z specyfikacją.
Specyfikacja.
Nie wlewamy tutaj oleju mineralnego, nie wlewamy półsyntetyku, tylko taki jak jest zalecany, taki będziemy lać.
Zakręcamy, odpalamy i w dalszej części filmu pokażemy Wam, co zleciało po płukance i po około 30 km jazdy na nowym filtrze i na nowym oleju. Auto przez kilkanaście minut teraz pracowało z wlaną płukanką. Teraz zgasimy samochód. Zgasimy samochód i odkręcimy filtr oleju. Sobie tylko zdemontujemy jeden element, żebyśmy tutaj mieli lepszy dostęp. Tutaj czekaj, mamy gdzieś klucz. I teraz był w serwisie wymieniany filtr. My tutaj do świeżego oleju, który został zalany w serwisie, przejechane 30 km, dolaliśmy płukankę. I teraz zobaczymy, co po 30 km i po kilkudziesięciu minutach zastaniemy. A następnie na dół zejdziemy, spuścimy olej, odkręcimy jeszcze raz tą miskę, ten wziernik do miski.
To się nie polało. Filtr jest bez porównania, ale jeszcze zobaczymy tak.
Co jest w środku? Tutaj wewnątrz. Tutaj włączymy lampkę może jeszcze, o. No tutaj widać te szlamy jeszcze, nie? A między lamelkami, no widzicie?
Też, popatrz.
Przechwytuje wszystko.
Ale zobacz tu co jest. Patrz tam. Czy nie widać już?
No. Czyli to wszystko teraz się płuka, czyli
Jest o niebo lepiej, to nawet nie ma co porównywać, no ale też jakby kilometrów, a widzimy, o,
to ma przejechane 30 km tak naprawdę, no.
Co się tu dzieje? Że tego syfu jest sporo.
O, i to schodzi, nie? Na rękawiczkę.
Schodzi.
O, widzicie?
No, mnóstwo jest tego.
No bo teraz też to taki tutaj po konsultacjach z Sebastianem ustaliliśmy, że teraz spuścimy tą miskę, też jeszcze raz ten wziornik odkręcimy, też tam doczyścimy i wlejemy tą płukankę długodystansową tak zwaną, na której się jeździ. Ja dzisiaj jeszcze osadzę ten wziernik, pokażę Wam później, o co chodzi na dole z tym wziernikiem. I wypłukamy tam miskę, ile damy radę. No i wlejemy tą płukankę, jutro zrobimy około 100 km i wymienimy filtr i znowu zalejemy świeżym olejem. Ale tutaj widzicie, że filtr to przejął i myślę, że jakbyśmy go zostawili też na dłużej, to też by się szybko...
Pewnie tak, gdyby miał tyle samo kilometrów przejechane.
No i widzicie, że jak rozciąga te lamelki Sebastian, że ta konsystencja jest taka śliska, nie? Zobaczymy, czy coś pod korkiem jeszcze widać, czy coś tam popukało. Nie wiem, czy też będziemy kamerą wjeżdżać. Bo tutaj to olej do góry nie dochodzi jakoś szczególnie. Zobaczymy, czy tam jakiś proces płukania. Tak nie widać za bardzo.
Ale jeszcze widać, tak jak tutaj cały ten...
Tak, ale nie mówię, że nie widać.
O, zobacz, patrz.
No.
Tu jak teraz od mojej strony, jakbyś zobaczył tu,
No.
ile się wyciera tego brudu pod palcem.
Mhm.
Że całe to schodzi.
No tu widać, tak. Schodzi wszystko.
Od drugiej strony też możemy to. No. I to w ogóle ma taki kolor. Zobacz.
Mhm.
A weźmy pod uwagę, że tutaj mamy na oleju, no jakby nie było 30 czy parę kilometrów,
Tak, 30 km tyle, co do nas auto trafiło na kołach z serwisu.
więc tu można też zobaczyć, jak jest. Czekaj, wezmę jakiś śrubokręt, żeby to włączyć. Ile tego syfu wszędzie tu widzimy.
Mhm. No jest, no. Te drobinki.
Tutaj można zobaczyć, że cały to jest tu ten brud.
Mhm. Oblepione. Teraz to co, wyczyścimy to może.
Tu.
Tak, ile damy radę, to wyczyścimy. Szmatką, o, to aż wychodzi to.
No.
No i teraz trzeba będzie po prostu... No tak jak mówiliśmy, mamy dwie opcje. Albo wyciągamy silnik, rozbieramy cały silnik.
No, tylko że to koszty będą astronomiczne tego, więc no lepiej, a też nie mamy pewności, co tak naprawdę, czy ten silnik się tak wstępnie, można powiedzieć, nie przytarł już, nie? Jak było takie ograniczone smarowanie, te kanały były pozatykane, tego szlamu było tutaj tyle, więc Pozostaje liczyć na to, że po całej tej pracy właściciel będzie miał trochę szczęścia i wszystko z tym silnikiem będzie ok.
Tak. To co, jeszcze nagramy teraz spuszczenie oleju, odkręcę tą miskę i to finał to już nagramy na następnym filmie po tych 100 km. Wlejemy znowu, damy nowy filtr, zaaplikujemy, tutaj mamy nowe filtry, zaaplikujemy nowy filtr.
Później pewnie skrócimy już to ostateczny ten interwał jeszcze pewnie jak do jakichś 5000 maksymalnie i zobaczymy, jak to będzie wyglądało wtedy.
Tak, maksymalnie ten właściciel też nie
No i jeżeli będzie w miarę wszystko ok, no to trzeba będzie wymieniać co 10, no i jakby obserwować, czy tutaj nic złego się nie dzieje i zwracać uwagę, jak wygląda ten filtr oleju.
Tak, to co, schodzimy na dół i sprawdzimy jeszcze, co nam poleci z korka. I jesteśmy tutaj pod samochodem. Tutaj widzimy, że tą miskę, ten taki wziornik do miski był w serwisie demontowany. Tutaj Sebastian coś ciekawego zauważył, ale nie będziemy mówić o tym, spostrzegawczy zobaczycie. O. I teraz spuszczamy ten olej, który jeszcze raz przypomnę ma około 30 km i kilkanaście minut z wlaną tutaj płukanką. Tak, przytrzymam może wyżej ci tu jakby się miskę.
Się nie nalało do rękawa.
Dokładnie. Pokazywali na trytytkach, jak łapali, nie? Korki. Ciśnienie jest oleju. Tak wygląda olej, czyli kolor nie jest brzydki, tak? Ale już widać, że jest zanieczyszczony. Teraz będziemy odkręcać miskę i przy ostatniej misce włączymy, przy ostatniej śrubie wyłączymy kamerę, bo później boję się, że będzie film trochę za długi i go nie uda nam się zrenderować z pozycji telefonu. Tutaj odkręcamy śruby. Teraz demontujemy tą miskę. Miskę za dużo powiedziane. Wziernik w misce.
Wszystko gorące. O, popatrzcie.
O. No, tutaj widać,
Widzieliście na filmie.
w jakim to jest wszystko stanie.
Pokaż tą miskę jeszcze, tam gluty wydać, bo... O. Patrz, jakie to jest grube. Patrz.
Tutaj.
Popatrz. To co, wjeżdżamy kamerą, patrzymy jak tam, co tam wygląda, ale widać, że już zaczął pukać, nie?
Tak, widać, że trochę jakby zeszło.
Ale najgorsze są tutaj te. O, patrz, jakie odpadają.
No niestety na pewno trzeba będzie to zrobić kilka razy.
I oczywiście teraz ręcznie to wszystko, ile damy radę, doczyścimy.
Wszystko ile dostaniemy, ale
Ja nie widzę tam od twojej strony, czekaj.
widać, że jest tego sporo. Myślę, że nie ma sensu wjeżdżać kamerą.
Kamerą, bo tu wszystko widać, tak.
Jak coś zobaczymy jakiegoś ciekawego, to nagramy, ale
Ale smoka też odkręcimy tutaj może, nie?
widać tak. Patrz tu, tam, ile błota. Normalnie zrobiło się błoto, zobacz tu. Patrz. O.
Mhm. Szok jednym słowem.
Szok.
I to już jest, tam będziecie mieli na końcu filmu to, co za pierwszym razem w misce było. No a teraz już po pierwszym płukaniu. Teraz trzeba będzie to wszystko maksymalnie doczyścić. Ile damy radę ręcznie, gdzie dostaniemy, to wyciągnąć z tej miski. No i drugie płukanie i teraz już nam się na pewno taka odpowiedź wyjaśniła, że ten wziornik jeszcze raz na pewno będziemy przynajmniej demontować, bo jednak tutaj tych osadów się nazbierało.
Tak. Ale tutaj, o, czekajcie.
No.
To wszystko zalega tutaj na dole, na tych ściankach. O.
A pokaż tą miseczkę jeszcze małą, jak masz gdzieś pod ręką.
Widzicie? To było demontowane, to było dzisiaj rano odbierane auto, wczoraj było klejone drugi raz, czyszczone i po 30 km i po, tak jak mówiłem, po płukance tyle tego syfu nam tu się jeszcze zgromadziło. Także czeka nas dużo czyszczenia, dużo tutaj podobnych czynności rozbierania. I tak jak mówiłem, te przewody takie newralgiczne, smarujące z cienkim przepływem też zamówimy w serwisie, a przynajmniej rozkręcimy tam z tyłu. Właśnie byś poświecił, jak tam jest na ściankach. Też tam jest, widzisz? Tam.
To wszystko jakby na misce
O, jakbyś tam poświecił. Tam, w tamtą stronę całkiem. O, o, o. Widzisz jak tam?
zrobiła się taka skorupa.
No. No.
Szlam, który obkleił nam, można powiedzieć, cały silnik.
I teraz pytanie, wiesz jakie mi się jeszcze nasuwa? Czy nie warto tej miski jednak zrzucić całej? Jak to jest w ogóle technologicznie do zrzucenia?
Całe zawieszenie
Całe zawieszenie.
schodzi.
No nic, i tak płukankę musimy, żeby tam, gdzie nie dotrzemy, tak jak kanały w głowicach i tak dalej, to wypłukać chemią. I zobaczymy, co będzie po kolejnym płukaniu. I co jakieś tutaj z właścicielem musimy kroki ustalić, żeby było dobrze. To teraz zobaczycie, jak to wyglądało po pierwszym zdemontowaniu miski w serwisie. A my się żegnamy i kolejny odcinek niebawem. Dzięki, pozdrawiamy, cześć.